Siemano graczu, masz ochotę na fajne gry na telefon? W tym zestawieniu pokażę Ci top dziesięć gier, które wyszły całkiem niedawno, a są absolutnymi sztosami. Mi grało się w nie świetnie i myślę, że Ty też odnajdziesz tu wiele tytułów dla siebie. Oglądaj do końca, by nie przegapić żadnej gry i żadnego mojego suchara. Lecimy! Powiem wam, że jakbym nie zagrał, to bym nie uwierzył. Taka gra na telefon to naprawdę niezły wyczyn, także chylę czoło przed deweloperami. Można śmiało stwierdzić, że biorąc pod uwagę możliwości telefonów, jest to klasa światowa. W grę można spokojnie śmigać ze znajomymi, wspólna zabawa na pewno doda jeszcze więcej smaczku rozgrywce. Oprócz tego produkcja oferuje raczej wszystkim nam znane tryby gry i elementy, które jednak działają poprawnie, co jest oczywiście istotne. I tak jak wszystkie fajne gry są na iOS-a, tak ta jest na Androida, ale na ten moment nie ma już miejsc w fazie wczesnego dostępu i trzeba po prostu trochę poczekać. Plus jest taki, że na pewno na Androidzie będzie śmigać. Wiem, marne pocieszenie na ten moment, ale zawsze. Oto Cyberpunk, tylko mniej zgliczowany. <laughs> Jest to mega dynamiczna gierka z elementami R P G właśnie w stylu Cyberpunka. Zanurzysz się w świecie odległej przyszłości, w której technologia poszła ostro do przodu. Zaczniesz eksplorować ulice ogromnego miasta, jeśli masz podobny temperament do mnie, to też nie ominą ci na pewno bitki oraz szybkie i wściekłe jazdy samochodami. Odegrasz tutaj rolę najemnika, który w zamian za nagrodę wykonuje różne zadania. I myślę, że nam to pasuje, możemy dobrze się bawić, a przy okazji trzepać z tego hajs. Nie ma co więcej gadać, co nie? Gra jest po prostu sztos, w opisie znajdziesz do niej link, bo normalnie na sklepie Play, no niestety jej nie odszukasz. Jejku, ta gra jest prześwietna. trzydzieści pięć graczy na polu bitwy, średnio pięciominutowe rozgrywki. Daje to super dynamiczne mecze, które napełniają nas emocjami, czy dobrymi, czy złymi, no to oczywiście zależy od tego, czy wygraliśmy, ale wiadomo, honorowy tytuł najlepszego wojownika jest tylko jeden i nie zawsze uda się nie dednąć, ale tak czy siak zabawa daje sporo frajdy w każdej po prostu minucie rozgrywki. Istnieje tu długa lista różnorodnych bohaterów, których możesz jeszcze mocniej wyróżnić poprzez wiele dostępnych skórek, ale najlepsze jest to, że nie liczy się tylko postać, ale też robot, jakiego używamy, a ich jest tutaj też kilka rodzajów. Ta gra to fajne połączenie MOBA z Battle Royale. Drugie G T A pięć na telefon, kochani. Nie no, dobra, żartuję. Ale gra jest całkiem niezła jak na możliwości telefonu i moim zdaniem kwalifikuje się na takie G T A w takie Pocket Edition. Jest to darmowa gra wieloosobowa, co ciekawe offline, gdzie gracze będą musieli grać przeciwko sobie. Nie jest wymagane połączenie internetowe, by wspólnie razem się bawić z kolegami, więc masz idealne rozwiązanie na to, kiedy kumple wpadną do ciebie. Możesz tu też tworzyć drużyny, a zabawa jest po prostu świetna. Podobno gra działa też bardzo dobrze nawet na słabszych sprzętach. Myślicie, że Nokia trzydzieści trzy dziesięć da radę? Ogólnie to jest prosta rozgrywka, ale ze znajomymi frajda jest niezła.
Oj, powiem ci, że mam sentyment do tego typu gier. Za mało lata stoczyłem wiele ekscytujących, oczywiście pikselowych walk właśnie w takiej formie. Teraz przyszedł czas na ciebie. W sensie nie będę się z tobą bił, tylko ty też zagrasz w tą grę. <laughs> Musisz wiedzieć, że droga na szczyt nie jest wcale tutaj łatwa. Przeciwnicy nie są pachołkami czy workiem mąki, ale każdy z nich ma swoje umiejętności i mocne strony, które koniecznie trzeba poznać, by mieć jakiekolwiek szanse. Naszym bokserem steruje się w łatwy sposób, ale i tak zadawanie i unikanie ciosów wymaga od nas sporego refleksu. Masz okazję rozegrać tutaj tryb kariery, gdzie na twojej drodze stanie kilkudziesięciu rywali. Serio jestem w stanie rzucić stwierdzenie, że ta gra może cię pochłonąć na bardzo, bardzo długo. To jest gra, w której się zakochałem od pierwszego wejrzenia. Ta gra ma tak innowacyjne podejście do rozgrywek piłkarskich, że to szok. Mega się jaram tym, jak została wykonana. Jestem ciekaw, co ty też o tym myślisz, bo według mnie ma w sobie wiele kolorowej klasy, jeżeli w ogóle takie określenie mieści się w języku polskim. Jak wy czasem piszecie, jak szybko walicie w powiadomienie, tak ja tutaj walnąłem szybko w przycisk instaluj i pospieszałem swój internet, by móc jak najszybciej zagrać w to cudo. Nie wiem, czy oglądaliście Galactic Football kiedyś. Czasami piłkarze grają tutaj w podobnie widowiskowy sposób. Mnóstwo fajnych trików i zagrywek czeka na ciebie na boisku. Wiesz co, w to po prostu trzeba zagrać. Sam zobaczysz, czy to coś dla ciebie. Wiecie co, nie wiem na ile jara was Among Us, możecie dać znać w komentarzu, ale niedawno powstała jego wersja w trzy D, która wygląda całkiem nieźle. Mimo że na pewno przyzwyczailiśmy się do pierwowzoru, to jednak fajnie jest pobiegać naszymi załogantami lub impostorami w trochę odmienionej formie. Jest to odświeżenie wizualne, bo reszta pozostaje w sumie bez zmian. Wykonujemy zadania, szukamy ofiar lub unikamy śmierci, gdy impostorem jest ktoś inny. Twórcy no ewidentnie chcą się wybić na plecach Among Us i jego popularności, ale... Dostajesz na własność swoje miasto. Twoim zadaniem jest dbać o ludzi, którzy chodzą po jego ulicach, bo nęka was nowy wirus, coś nowego, nie? Musisz w takim razie zorganizować wszystko, co jest potrzebne do tego, by zapobiec rozprzestrzenianiu się zarazy i doprowadzić do przeżycia jak największej ilości mieszkańców. Wiesz, zaczniesz rozprowadzać maseczki, wymuszać dystans społeczny, poddawać kwarantannie zainfekowane osoby i od czasu do czasu nakładać blokady. Masz do opanowania dwadzieścia pięć poziomów, każdy z nich ma unikalną mapę i trzy poziomy trudności. Trochę takie Plague, tylko że w odwrotną stronę, co nie? W klimacie tego, co się teraz dzieje na drodze, to takie hardkorowe jazdy w Polsce by nie przeszły. Już lepiej zamiast opon wsadzić tam łyżwy. Jest to niezwykle realistyczna gra wyścigowa, w której można robić cuda ze swoim motocyklem. Możesz poczuć tu ekscytujące uczucie wolności poprzez niesamowitą prędkość jazdy. Do twojej dyspozycji będzie oddana ogromna lokalizacja miejska bez ograniczeń ruchu. Niestraszny ci też szpital, bo bez cienia wątpliwości czy zawahania będziesz wykonywać szalone akrobacje swoim pojazdem. Serdecznie ci to polecam.
Tutaj mamy trochę bekową gierkę, w której wcielamy się w kurczaka. Możesz nim biec i biec w nieskończoność, dzięki czemu gra tak naprawdę nigdy się nie kończy. Głównym celem gry, jak się pewnie domyślasz, jest przechodzenie poziomów i nieustanne poprawianie rekordów i ulepszanie naszego głównego bohatera z fryzurą na koguta. Albo jesteś samicą, albo jesteś mega nieostrożnym samcem, który miał pilnować dzieci, kiedy żona wyszła po mleko, jak stary twojego kumpla, ale niefortunnie jajka toczą się w nicość. I tak właśnie zaczyna się mordercza pogoń, w której wspomagasz się ostrymi papryczkami, które w jakiś sposób dodają ci energii. Moim zdaniem jest to bardzo fajna i bardzo ładna zręcznościówka, która może ci się spodobać. <laughs> A tutaj mamy kolejną grę z kolekcji Załatw mi łyżwy zamiast opon. Na szczęście w tym tytule jeździmy po nagrzanej nawierzchni, pędząc po ruchliwej drodze i ścigając się przemykamy zwinnie lub nie pomiędzy innymi autami czy ciężarówkami. Gra jest zręcznościowa na maksa, dlatego nie liczy się tutaj jedynie gaz, ale i hamulec. Balans odgrywa tu dużą rolę, a i uważaj na policję, bo w nich to raczej nie chcesz pierdyknąć. Sterowaniem tutaj raczej nie musisz się przejmować, bo wszystko ogarniesz swoim kciukiem, resztę palców możesz zachować na inną okazję. Każdy samochód z twojej kolekcji zachowuje się inaczej na drodze, więc uważaj, wyczuj sprzęgło i śmigaj. Powodzenia! No niestety na dzisiaj to tyle, ale pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!